Hej siemanko, z tej strony Gzielek. W dzisiejszym odcinku, już w drugim odcinku z tej serii pokażę wam kolejne trzy spocone triki na przejęcie H G. Także zapraszam do oglądania. Jeszcze na wstępie chciałbym dodać, abyście zostawili łapkę w górę pod tym filmem i zasubskrybowali mój kanał z dzwoneczkiem, bo lecimy po sto subskrypcji do wakacji. Ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Także pierwszy trik polega na tym, że e, musicie przeszkodzić przeciwnikowi, gdy wy będziecie e, odbijać H G. I to wygląda tak, że stawiacie sobie daszek przed sobą, wykonujecie ten skok e, z podwójną wysokością, stawiacie ścianę, schody i daszek. No i już e, wy-, e, biegniecie sobie dalej. A w praktyce to wygląda właśnie tak. No i już wychodzicie sobie jak chcecie, bo nawet jeżeli przeciwnik będzie wyżej, to zobaczcie, ile tu jest wysokości. Raz, dwa, trzy, trzy kratki musi być wyżej, żeby coś zdziałać. Także już nie przedłużam i idziemy do kolejnego triku. Mm, Także w kolejnym triku już na przyjęcie H G tak totalnie e, polega na tym, że biegniecie, stawiacie sobie daszki tutaj przed sobą i nad sobą. Tutaj. E, ścianę za sobą i obok, no i schody. No i już przeskakujecie i biegniecie albo robicie co chcecie. Także w praktyce to wy-, będzie wyglądać następująco. To wygląda tak. Ściana, jest wszystko. No i jesteście już wysoko, bezpieczni. Nie możecie jakoś zabić jakiegoś przeciwnika, więc polecam się nauczyć tego triku, bo jest bardzo przydatny i naprawdę działa. Także ja już nie przedłużam i zapraszam was do ostatniego już triku. Dobra, ostatni już trik jest od mojego kolegi Clemy Jambo. Link znajdziecie w opisie. I polega on na tym, że stawiacie sobie daszek z podłogą, edytujecie go w ten sposób, stawiacie podłogę, schod-, y, ścianę, schody i daszek, przeskakujecie, edytujecie podłogę z daszkiem, y, stawiacie podłogę po skosie i, edy-, i edytujecie podłogę, no i jesteście. Ten, y, ten trik jest dość trudny, ale jeżeli się go nauczycie, to y, będzie bardzo skuteczny, bo przeciwnik nie będzie wiedział, co zrobić, będzie bardzo zaskoczony, a w praktyce ten y, trik wygląda właśnie tak.
No, tak jak mówiłem, ten trik jest dość trudny, ale jeżeli się go nauczycie e, robić go bardzo płynnie, to ten trik naprawdę przyniesie wielki rezultat. Także polecam się go nauczyć, bo przeciwnik nie będzie wiedział, co z wami zrobić. Także dzięki bardzo za oglądanie. Napiszcie w komentarzu, który trik według was jest najłatwiejszy i yy, najciekawszy. Yy, nie zapomnijcie zostawić yy, subskrypcji z dzwoneczkiem na moim kanale, bo lecimy po sto subów do wakacji. Wpadajcie też do Klemiego. No i siema.